Dobry wieczór. Jak ktoś się tutaj od nowa dołącza, to niechaj wie, że rozpoczynamy pierwszą rozgrywkę, nie wiadomo na ile. W StarCrafcie 2, gdzie biją się normalni ludzie. Po co Nikon, skoro można mieć iPhone'a 5? Ile już dzisiaj reklam restartowych było? Nie wiem. Szczerze nie wiem. MechWarrior Online ma bardzo fajne założenie, ale relacja jest jakaś taka nijaka. Kurde, to jest słuszna uwaga, ale mimo wszystko jest dobrze, nie jest źle. Wieczorem będziemy testować. Teraz StarCraft. Mamy imbatosów po prawej. Great, Mikołaj, Bazyl i Mroczny Kefir i normalnych graczy grających normalnymi rasami. Jest Zerg, jest dwóch Terków i jest też Tos. Goliath, Rated, Elanseri i Mikrob. Halu lepszy od FIFA 13. Możesz, ja ci nie zabronię, wszystko przed nami, ktoś mówi. Vox Lud, Vox Wąziu. A to jest takie słodkie. Spytałem się, czy będą crash testy stołu i dostałem bana na 600 sekund. Czy to jakiś drażliwy temat? Oczywiście. <laughs> Oczywiście. Jest drażliwy. To jest mroczny ten, mroczny... Jak to ładnie ująć? Mroczne karty strumienia. Przepraszam za to jeszcze odgłosy. Chcę skończyć wszystko tutaj ładnie. Oblizać talerz. To nie przystoi w sumie, ale dbamy o taką rodzinną atmosferę. Ja nie ukrywam przed wami, że na przykład nie jem, ja muszę też jeść. Dzięki temu nie będzie na moim czacie, jak one się nazywały, anorektyczek, nie będziemy promować anorektyzmu i takich rzeczy. Chcę skończyć swoją porcję jedzenia kupioną za pieniądze od Cenegi, tak. Przepraszam, dzwonię, nie, taka szklanka, akustyka taka w pokoju. Co to za mega zniżka na StarCrafta 2? Za 8.1 widzę boksa, szykują hoksy. Czy na hotsy? Nie wiadomo. A anorektyczki to nie ludzie, ktoś mówi. Ktoś tam wkleił coś ciekawego, ale bot go skikował. Zrób kiedyś ligę dla brązowych. No ja tutaj mam całą nadzieję, że są sami brązowi, ale wiecie jak jest. No, 18 za minutę, może nam się uda. Okej, dobijają kompy, ostatnie małpy tam, chomiki ostatnie przemielają, że mielą do końca już dane i zaraz powinno ruszyć. Bazyl odstaje od peletonu. Mam nadzieję, że nas nie zdradzi. To nie są raczej problemy z tym, tylko problemy z połączeniem. To jest po prostu Blizzard. Ale i tak ładnie to śmiga. Dla tych ludzi... A dla tych, którzy nie mają... Okej, dobra, ruszyło. Miejmy nadzieję, że nie podsłuchują. Pożyczymy im wszystkiego dobrego. GLHF.
Dźwięk wyłączony, dźwięk włączony. Powinniście coś tam słyszeć. Ja sobie nawet dam głośniej tego StarCrafta. No i StarCraft! Ojej, możemy zacząć od merytorycznego komentarza. Możemy stylizować komentarz na kilka rzeczy. Będziemy robić takie szybkie najazdy. Jest w ogóle ten? Full HD? Jest. Cóż, pozdrawiam Simona. Może to gra kobieta i Simon to jakiś bliski ten. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Dobrze. StarCraft. Przedstaw się. Tak, ja się nie przedstawiałem. Maciej Makuła, będę mam dzisiaj zaszczyt komentować mecz pomiędzy... Zobaczmy, mamy, podsłuchuję Elan serii. No już wszystko jasne przynajmniej. Niebieskimi. Tutaj, cóż, tak nawet wyszło, że to są protosi, niby tam jacyś rycerze szlachetni i tak dalej, a to jest wszystko pierdu piędru. Oraz wielkim zrzeszeniem różnych ras. Zergowie, już nie, aha, tak, ściema. No wiemy, północ podsłuchuje, ładnie wyszło. Co to za zabawa, jak podsłuchują? No ja widzę, że ten, oszukują. Myślą, że im się uda coś tego ugrać. To wszystko będzie potem można do odsłuchania, że ktoś chce, wiem, że to nie jest ta sama zabawa. Zresztą ja ich trochę rozumiem, no, to jest urok pewnie na żywo, żeby to słychać na żywo. Teraz tak, co to za dronki tu przychodzą? Jedna dronka z północy, nawet dwie już badają temat. Czyli północ nie dość, że podsłuchuje, to jeszcze podgląda. Podgląda legalnie, podsłuchuje nie bardzo. Czy południe coś wie? Jeden słoń się tylko tutaj dostał. O czym jest StarCraft? To jest zawsze temat. Cóż, ten stream ma troszeczkę na celu rozpropagowanie tej gry. To jest przyjemna strategia. Tutaj nie do końca tak kanoniczna, bo normalnie bijemy się 1 na 1. Natomiast tutaj mamy czterech graczy zgrupowanych w dwie drużyny, 8 graczy w dwie drużyny. Wąziu. Co robią te wieże na środku mapy? O, ktoś wreszcie zapytał się, bardzo cieszę, że padło to pytanie. Te wieże na środku mapy, cóż, zwróćmy uwagę, że obszar jest jasny, w niektórych obszarach wszystko widać jak na dłoni, a tu jest ciemny. Jest takie coś jak mgła wojny, bardzo fajny wynalazek, on po prostu odpowiada polu widzeniom jednostek. To znaczy, nie widzimy tego, gdzie nie ma naszych. I wieże właśnie pozwala. To jest takie logiczne, jak w rzeczywistości wojna, no istotny jest zwiad, prawda? Bez zwiadu nie ma kołaczy. O, tutaj dronka męczy kogoś. I ku temu służą te wieże. Jak tam staje czyjaś jednostka, ona kontroluje obszar i widzi dużo. To jest istotne, bo dzięki zwiadowi widzimy. Bo cóż normalnie widzą gracze? Południe widzi takie coś. Nie wie, co tam jest. Tu się dostały jakieś szpiedzy na koniec i tyle. To był ten słonik. Tutaj coś się próbowało przedrzeć i tylko tyle zobaczyło. I nie wiedzą, co się dzieje, czy nadchodzą, czy leci jakaś wielka flota, więc cały czas trzeba wiecznie szpiegować. A północ coś widzi? Tu jest, kurde, ukryty jeden pylonik. To, okej. Bez zwiadu nie ma obiadu. Tak, to powiedział Nermi Zero. Bardzo ładny, Nermio. Pokaż APM. Nie, nie, bo nie. A bo w sumie są strasznie te takie trudne menusy. APM, czyli ilość akcji na minutę. Proszę, proszę. Mroczny kefir. Coś się mu stało. Który to jest?
On ma ich za dużo, tych APM-ów. To jest niemożliwe. To jest jakiś bug. Zaraz, zaraz. Czy wy to widzicie? Jaka nazwa kanału na Battle.net? Suchy kanał. To jest jakiś cheat. 300 PM. Ale jak on to robi? Jak on to nabija w ogóle? Zaraz zasiądźmy tutaj za jego sterami. Mroczny kefir. Spamuje APM-ami. No dobra, pewnie tam jakoś ten. I dlatego nie pokazuję tego. No, it's over 9000, to prawda. No i dobra, no i cóż, oprócz tego StarCraft to oczywiście też gra, gdzie istotna jest ekonomia. To jest uproszczone, tutaj nie poznajemy żadnych ciekawych zjawisk z życia. Natomiast no wszystko jest takie napoleońskie, że potrzebujemy pieniędzy do prowadzenia wojny. Tylko tutaj jest kilka rodzajów pieniędzy. Mamy pole minerałków i pole ekstraktorów, pole ekstraktorów i ekstraktory, gdzie jest gazik. Zdobywają te jednostki, no widać tę analogię, te rasy nie są aż tak bardzo różne. Tutaj probki zbierają u protosów, u ludzików zbierają murzyni, no i tyle. No jest, Zerg ma już tutaj, w ogóle Zerg się ładnie rozwinął, Elanseri nasz. Ma jedną ekspansję dodatkową. No Zerg musi mieć ekspansję. Są takie niuanse ekonomiczne. Zerg musi mieć ekspansję, bo to z wylęgarni rodzą się jednostki. U ludzi wiadomo, wychodzą z domków, u protosów są przywoływane przez wrota nadprzestrzenne, gdzieś tam z jakiegoś dalekiego wymiaru, wymiaru wizir powiedzmy. Natomiast Zerg sobie je płodzi z jajek. I musi mieć trochę tych wylęgarni, by królówki mogły te jajka złożyć. Cała magia. Strasznie słodkie. Kryształ i weź pan, a nie kryształy. Przepraszam, ja wiem, drobne błędy. Da się gra grać na ludzie na trialu? Może kiedyś zrobimy sobie jakieś trialowe te. Ja nie znam dokładnie specyfiki tych kodów trialowych. Okej, leci zwiadowca Mrocznego Kefira. On jest niewidoczny dla naszych tutaj kolegów. Co oni widzą? Nic nie widzą. Widzą falowanie powietrza pod postacią Predatora. Ale oprócz tego nie rozkminiałem. To jakieś w ogóle jest niezłe spotkanie rodzinne. Dzięki czemu, proszę, proszę, północ poznaje wszystkie sekrety. Widzi, że Zerg przepoczwarza swój domek w lepszy domek. Widzi, że tutaj będzie taki podstawowy build Terka. Czy build to może zbyt dużo powiedziane, ale układ jednostek, mieszanina. Czyli marinki plus, jak one się nazywają, promy medyczne. Dzięki czemu marinki mogą się szprycować różnymi środkami, dopalaczami, zwanymi też stymulantami. Mogą, czy nie powstaje ten? No jak zrobi szybkie te stymulanty? Mariny muszą mieć stymulanty, nic im się nie stanie. Na Zerg sobie ciśnie. Zerg robi staroszkolne karakany. Fajne, małe, pancerne, trochę krótki zasięg, ale są mimo wszystko słodkie. Wąziu EPM please. Ktoś mówi o EMP, czyli te efektywne. Ilość tych efektywnych ruchów na minutę. No tutaj jest unormowanie. To nie jest Korea na szczęście. No i proszę. Kolega wszystko widzi i widzi też, że Zerg podchodzi. Tylko pamiętajmy, gra zespołowa, więc jedna armia może zostać spokojnie zjedzona.
Czyżby? Zerg sobie przeszedł, posprawdzał wszystko, nawet dronkę oszczędził. No i tyle. Koledzy robią ekspansję. Trzy, południe robi ekspansję, bo północ teraz przystąpiła do planu paru minut, pięciominutowego, gdzie rozbudowują swoje bazy. Protosi wychodzą poza pole. No bo na pole wychodzą tutaj, prawda, ze swojego tutaj obszaru bazowego, bo zwróćmy uwagę, te mapy nie są płaskie, mamy tutaj różne płaskowyże i tutaj wychodzą z tego bezpiecznego płaskowyżu, gdzie jest tylko jedno wejście i tyle. No a Zerg tworzy armię. On podejrzewam, że 1 na 1 jest mocny, bo by ładniej przycisnął. Chowam te APM-y, bo to jest przecież ten. Czarne wrota Terranu. Unormowany u tego 50. Czemu takie dzieci pisze, mówi szanowny. Czy ktoś napisze mi nazwę kanału na Battle.necie? Nie mogę znaleźć. Wąziu, co to są za głowy w interfejsie? Ach, głowy. To jest takie ten... Proszę, proszę. Na razie wiem, że podsłuchują, więc nie powiem, co się dzieje. Ale on troszeczkę, jak się przekona, to sobie omówimy, co tu się stało. Głowy w interfejsie. To jest taka pozostałość po grach Blizzarda, że możemy tutaj spojrzeć, no to jest to, za co lubią te gry dzieci. Jest kamerka na twarz. Jak sobie klikamy na jednostkę, pojawia się takie ujęcie. Czy ono czemuś służy? No jest słodkie na stówę. Blizzard sobie tam może robić jakieś żarty, jak się poklika więcej, to jednostka coś do nas mówi i jest ekstra. No, a tutaj mamy bohaterów. Zobaczymy, czy ktoś na to jest gotowy w ogóle. Może stoją tutaj jak na złość. Czy muszę dodawać, jacy oni są? Co widzi tutaj strona południowa? Otóż nic. To są templariusze po ciemku. Doskonała jednostka dywersyjna. Pod warunkiem, że przeciwnik nie ma jednostek, które potrafią to odkryć. O, na przykład jak ten taki skan. Czy uda im się przetrwać? Boże, ich jest tutaj cała masa. To jest całkiem niezła siła. To będzie ciekawa akcja. Ładna dywersja ze strony Bazyla. Niestety, no cóż, wystarczy ich wykryć i się kończy przygoda. One są strasznie drodzy, więc troszkę ich szkoda. No i został jeden, który pewnie będzie tam czekał na swój moment. Okej, czy coś się dzieje oprócz tego ciekawego? No pierwsza akcja. Zergowi troszeczkę pociśnięto, już Zerg jest na to przygotowany, przygotowuje pełzacze zarodnikowe. Pełzacz zarodnikowe to jest taka wieżyczka przeciwlotnicza i przy okazji wykrywa też jednostki niewidzialne. Wąziu, trochę go sprzedałeś. Nie sprzedałem. Pokaż APM, nie pokażę. Wąziu, zrobisz ligę z The War of the Roses? Bardzo chętnie. Tylko było dużo pomysłów. Zaraz, co tu się dzieje tymczasem? Wracają nasi chłopcy niewidzialni. O, Terranowi skończyły się skany. Czy poderwie dom w górę? Nie, rozpaczkał. Ładna akcja, straciliśmy jedną bazę już. I Terran ma teraz problem, ponieważ nie ma jak zrobić skanu, żeby powykrywać te jednostki. Nie. Pojawił się jeden i cios tak całkiem niezły. Proszę, proszę. Sprawdź, wprowadź tutaj dezinformację dla szpiegulców.
Na przykład tutaj nie mówiłem tego. Proszę, proszę, jak nasze tosy się zbolowały, czyli zbudowały zabezpieczenie. Bo oni tutaj, cóż, policzmy wszystko. W tej oto nietce mamy tylko raz, dwa, trzy miejsca. Graczy jest czterech, więc jeden musi być wypchnięty poza krąg. I to był Mikołaj biedactwo, który się świetnie zabezpieczył. Coś czuję, że dojdzie do tego, że po prostu protosi będą się tak oto tutaj bunkrować, aż w końcu przejmą całą mapę, narobią jednostki i tyle. Rzucili się tylko jak postawiłem expa. Zobaczmy. Czy to jest możliwe? Rafaele tutaj bulwersuje się. Gdzie on postawił tego expa? Chyba to jest drobna przesada, bo z tego... Chociaż może coś przegapiłem. Teraz to jest rated. Czy Rafael? Dobra, nieważne. Czy możesz na szybkiego wytłumaczyć, jaki jest cel w tej grze? Co tu się robi? No, trolling podejrzewam. Walczy się, dwie armie się ścierają i tyle. Trzeba się wyrwnąć do końca i to wszystko. To jest podstawowa zasada. To nie jest jakaś wyrafinowana gra, gdzie się prowadzi jakieś negocjacje. O, idzie jeden tutaj rołczyk i widzi ważne rzeczy. Istotne są takie zjawiska jak kontrola tych punktów, gdzie są kryształki, bo wtedy ma się więcej pieniędzy. Istotne jest to, by prowadzić zwiad, bo tak wtedy się widzi nic. Ja mam teraz jako wielki Bóg mam duży podgląd. Natomiast normalnie nie widzą zbyt wiele. Muszą wiedzieć, co robi przeciwnik, by przygotować armie, które będą w stanie skontrować jego siły. No i to jest to. Wąziu, co to za fioletowa masa na ziemi? O, fioletowa masa na ziemi, już mówię. To jest specyfika mojej ukochanej rasy, tylko najpierw, najpierw. Mamy tutaj atak ze strony północy, który zrzuca niecnych, mrocznych templariuszy. Czyli są w stanie ich wykryć w ogóle. Okej, udało się powstrzymać tutaj ten, ale stalkery dostają nieźle po dupie. Czy tu nikt nie ma detektorów? Jak do tego doszło, że Rated nie ma detektorów? Przecież wie, że szaleją tutaj mroczni templariusze i sobie nie pobudował zabezpieczeń w domku. No jest niezła dupa. A widzę, że Great tylko ciśnie. No i nic, mamy przewagę północy. Nie wiemy za sprawą czego to się stało, ale jest całkiem niezła. Okej, pojawił się skan, tylko jak na złość stalkery są poza obszarem ataku. No i mamy problem. Jedno z ogniw dostaje po dupie. Co z tymi hasłami, bo reklamie, jakimi hasłami? Jest, przyleciał tutaj skaner. Problem w tym, że zostaje skutecznie odpędzany przez Greata. No to jest ładna walka. Możemy sobie włączyć Full HD, bo to jest na razie najlepsze ten. I tyle w sumie. Rated dostaje. Przychodzą zergi na pomoc.
I to jest tyle. Chyba nic nie ugram. No spokojnie, podbudują cię chłopcy. Ale strata to jest. Zwłaszcza, że nie widzi, że Great wszystko tu widzi wokół niego, bo ma swojego szpikulca i gdzieś tu jest jego niezła bryka do rozłożenia jednostek. Mamy w każdym razie 4 na 3. No bo tam w sumie tak, Protosi są całkiem nieźle rozwinięci, a chłopcy mają problemy. Zerg się w ogóle wkurzył, a właściwie tutaj Terek. Tylko czemu nie współpracują? Czemu nie idą razem? Pamiętajmy, tutaj w kupie siła. I ładnie tu wbije, gdzie dopiero wszystko powstaje. Naszprycuje to, tylko problem jest taki, że z tej armii nic nie zostanie. On rozwali to wszystko, natomiast jego armia zostanie zmieciona. Zwłaszcza, że Protosi mają tak zwaną kontrę, bo to są kolosy, które smogają przeciwników laserami. Ojej, ja bym spadał na jego miejsce. Chociaż nie, jest ładnie przygotowany. Na kolosy ma wikingi, bo kolosy mogą być stosowane przez jednostki latające. Ej, i jest całkiem nieźle. I pojawił się brat Zerg. Teraz tylko cała nadzieja w tym, żeby się ładnie zgrali. Zwróćmy jeszcze uwagę na co? Na to, że Protoss ma niezłe ukształtowanie terenu po swojej stronie. Czemu Terek nie pomaga? No i to jest bulwers, niestety grają sami. A szkoda, bo teraz jakby teraz go wzięli w kleszcze, czy to muszę tłumaczyć? Biorą w kleszcze i jest dostawanie po dupie. No i jest ładnie. Tylko tutaj pojawił się trzeci gracz, a właściwie czwarty. Odsiecz. Możemy tutaj nawiązywać do Wiednia i takich rzeczy. Wzorowe zastosowanie wikingów, które ładnie odpędziły część kolosów, ale widzę, że chłopcy skutecznie ich skontrolowali, bo to są na przykład same kolosy i małe kuleczki, które robią pola siłowe. No i kurde się pojechało. Ale został jeszcze tak, jeden panterek. Bo ta armia, cóż, troszeczkę jeszcze, no, miała szansę. Jak wygląda sprawa? Co możemy powiedzieć? Dostał to troszkę po dupie, bo jego ekspansja została pojechana. Tylko to jest ekspansja Greata, który pewnie ekspansji troszkę już ma. To już jest GG, mówi Great. Aha, bo tymczasem tu na południe wbija kolejny tos. No Imbatos. Przegapiłem tę jakże ważną walkę. Na dole. Tak, tak, tak. Zagadałem się. No i dostali po dupie. Nie mikrują, to błąd, zwłaszcza mając obok same kolosy. Wąziu, zrób strumyk z Gear Upa. No i tyle. Będziemy można jeszcze kiedyś zagrać. Oczywiście, że tak. No i tu rusza ofensywa z północy. Kurde, pojawiły się inwestory. Fajne robaczki, które potrafią pluć, niszczyć i w ogóle, tylko niczego nie potrafią teraz w tym momencie. Czemuż to? Obudziły się zbyt późno. Czy chociaż zaplują ich, o, taką oto flegmą, która spowalnia kolegów. Niestety to w tym momencie już jest za późno. A szkoda. Podziabały protosy, imbatosy i się skończyło. Sorry, Wązio LDM Steam robi? No luz, ja tu nikogo nie trzymam nigdzie. War of the Roses też bym pograł z kimś, bo samemu to Lipton. Wąziu, zagrasz w StarCraft? No kiedyś zagram.
No i tutaj jest już dobijanie leżącego. Protoss wydezynfekował skutecznie bazę na południu. Przystępuje do dezynfekcji bazy na środku. Chociaż podejrzewam, że tu zaszło. Zaraz sobie sprawdzimy, bo widzę, że nagle Mikrob dostał dużo pieniędzy, więc ktoś pewnie źle oszczędzał. A ktoś pytał, co to za pleśń. No Zerg takie wszystko psuje. On jak buduje budynki, może tylko na tej swojej pleśni budować. W ogóle przetrwała mu tu jeszcze ostatnia baza. Widzę, że będzie odruchowo walczył, jak to każdy Zerg. No ale to już jest bez sensu. Północ wygrywa. Co z hasłami do Hidden General? Właśnie muszę się odezwać do gości, by obiecali. Ty komentujesz zawody StarCrafta 2, czy ty miałeś GG? Nie, ja to tylko komentuję, to nie ja gram niestety. Kiedy zobaczymy ciebie w akcji? No właśnie mamy 10 minut i myślę, co zrobić. Jak nie umarły w Warcrafcie. Tak, jak nie umarły w Warcrafcie. Jak ktoś gra w Warcrafta, to jest bardzo podobny system. No i tu przyleciały jakieś statki matki w ogóle, no zjadła północ, południe. Zerg przetrwał, to jest taki karaluch, on przetrwa wszędzie, no strasznie kochany. Niestety, ojej, jeszcze dronki sobie narobił. No to już jest to. No to dobra, tam piszą GG i tak dalej. Ja tutaj sobie dla bezpieczeństwa wychodzę do ekranu wyników. Możemy szybko na staty zrobić. I myślę jeszcze. Kurde, mam 15 minut. I myślę, co zrobić ładnego. Będzie jeszcze kiedyś DayZ, kiedyś na stówę, ale nie wiem kiedy. No ale na pewno nie jakoś regularnie na razie. Mroczny Kefir porządził. Kim jest Mroczny Kefir? Spójrzmy w jego akta. 1 na 1 z platyny. A to syf. Zobaczmy tych zwycięzców. Tutaj mieliśmy złoto, żeby nie było. Great. To jest złoto. Jest ładny brąz i południe. Czyżby po prostu wyszło na to, że był nierówny? No to wiadomo, to jest tutaj loteria. Ale tak, no jasne. Brąz bił się z platyną. Zagrasz Natural Selection 2? Tak, wrócimy. FTL-a może dać 15 minut, a co też widzisz biegać? Coś w tym guście. Będzie DayZ, jak będzie standalone, nie będzie hakerów. Nie ma hakerów. Same brązy. No ale taki urok, no. Ja tutaj zakładam, że się zgłaszają brązy i takie rzeczy. Mono zrób. Zaraz, jeszcze patrzę, co się ciekawego. Kupuję MacBooka nowego, mówi Trasek. Nie zdążysz do sauny. Gear Up. Mogę wam pokazać Gear Upa albo Torchlighta 2 w sumie, ale to są takie już te smęty. Nie ma hakerów. Nie, to oni powiedzieli, że nie będzie hakerów. Ja nie wiem, o co chodzi. Jeszcze jest Carrier Command. Bo nie chcę zaczynać nowej gry, jak będę musiał przerwać, prawda? Czy coś mi tu wpadło ciekawego?
W Monobattle nie zdążę. Na Solarium, właśnie chciałem iść na Solarium, bo dobrze słońce zrobi. Dusze też są po chwili. Czy myślę tak coś, co można było omówić, jakieś zmiany, które się pojawiły. Sprawdzę szybko, czy króliki czegoś nie mają nowego na przykład. To nie ma co przedłużać. Dawaj tą czeską produkcję. Tak, bo myślę, że to będzie najlepsze. W każdym razie teraz ja tak, ja się żegnam ze StarCraftem i dziękuję tam wszystkim, którzy wzięli udział. Ale to sobie zrobimy nawet jeszcze jutro, tego typu rozgrywkę. Dem nagrał, ogarnij się o sporcie, Rocksmith, nie zdążę podpiąć gitary. Pokaż pulpit. Czy ja mam tutaj przygotowany przede wszystkim, mi ta czeska gra strasznie się podoba, która jest słodka. Jak ona się nazywa? Gdzieś tu jest. Carrier Command. Nie, ale to będzie zbyt długie. Black Mesa, ale mówiłem, tylko 15 minut. Nie wiem, czy to jest w ogóle sens. Teraz już 10 w sumie. Machinarium, Natural Selection, czekam na klucz. FTL jest zbyt długi. Pepicka, tak. Dam tego Girapa, bo ten, on się rozwija ciekawie. Może ktoś w to gra w ogóle, spróbujemy się połączyć. To tylko szybki restart zrobię i zaraz wracamy. Ja w każdym razie dziękuję wam za tego luda. Cyk, cyk.